W dzisiejszej półce wstydu zbieramy załogę i udajemy się na wyprawę w głębiny w grze Załoga Wyprawa w głębiny. Jest to fenomenalna gra kooperacyjna, w której będziecie się wzbijać na wyżyny współpracy, nie wypowiadając ani jednego słowa. Zapraszam do oglądania. Potasujcie i rozdajcie graczom wszystkie duże karty. Nie ma znaczenia, jeżeli gracze nie będą mieli identycznej liczby kart. Dajcie każdemu jeden żeton komunikatu oraz kartę zastępczą. Ustawcie żeton sygnału alarmowego obrazkiem do dołu. Otwórzcie dziennik pokładowy i wybierzcie misję, której chcecie się podjąć. Podczas pierwszej gry spróbujcie ukończyć misję numer jeden. Jeżeli macie ochotę, to możecie odczytać wstęp fabularny. Małe karty to karty misji. Potasujcie je i ułóżcie zakryte obok siebie. Jesteście gotowi do gry. Karty misji mają z tyłu cyfry. To, którą cyfrę macie wziąć pod uwagę, zależne jest od liczby graczy przy stole. Karty będziecie dobierali tak długo, aż uzbieracie łączną sumę waszego poziomu trudności. Każdy z was patrzy teraz na swoje karty. Ten, kto posiada kartę batyskafu o wartości cztery, zostaje kapitanem i bierze ten oto znacznik. Zaczynając od kapitana, gracz może wziąć misję albo spasować. Gracz może wziąć tylko jedną misję naraz. Jeżeli liczba misji jest mniejsza lub równa liczbie graczy, to muszą być one rozdane już w pierwszym okrążeniu. Jeżeli misji jest więcej niż graczy, to w danym okrążeniu każdy musi wziąć misję, o ile to możliwe. Jeżeli w ostatnim okrążeniu misji będzie mniej niż graczy, to wtedy znowu pojawia się możliwość spasowania. Mając na względzie, że zanim okrążenie się skończy, to misje muszą być rozdane. Większość misji będzie mówić o zgarnianiu konkretnych kart lub stawek. Omówmy, jak to zrobić. Stawka to wszystkie karty zagrane w danej rundzie. W grze jest pięć kolorów kart. Cztery podstawowe o wartościach jeden do dziewięciu oraz batyskafy o wartościach jeden do czterech. Kapitan zaczyna grę, zagrywając z ręki dowolną kartę. Zgodnie z ruchem wskazówek zegara, wszyscy gracze, jeżeli mogą, muszą zagrać kartę właśnie w tym kolorze. Jeżeli nie mają karty w tym kolorze, to mogą zagrać jakąkolwiek inną kartę. Osoba, która będzie miała najwyższą kartę w tym kolorze, zabiera wszystkie zagrane karty i układa zakryte przed sobą, czyli zgarnęła stawkę. Osoba, która zgarnęła stawkę, rozpoczyna kolejną stawkę i tym samym określa, do jakiego koloru gracze będą zagrywać.
Jeżeli nie możesz dorzucić do koloru, to twoja karta nigdy nie wygra stawki, niezależnie od tego, jak jest wysoka. Wyjątkiem od tej reguły jest sytuacja, jeżeli nie możesz dorzucić do koloru, ale zagrasz kartę batyskafu. Batyskafy zawsze wygrywają stawki, chyba że ktoś zagra wyższy batyskaf. Batyskaf jest również kolorem, dlatego nic nie stoi na przeszkodzie, by gracz rozpoczynający stawkę zagrał kartę batyskafu. I analogicznie pozostali muszą zagrać kartę batyskafu. Jeżeli jej nie mają, to mogą zagrać jakąkolwiek inną kartę. Gra toczy się do momentu, kiedy misja zostanie zrealizowana lub oblana, albo kiedy któryś z graczy nie będzie miał już kart do zagrania. Warto zapamiętać, że gracze mogą podglądać tylko ostatnią stawkę. Pozostałe leżą na stole zakryte. Jeżeli wypełnicie wszystkie zadania, to misja zostaje uznana za ukończoną i wygrywacie. W przeciwnym wypadku ponosicie porażkę. Aby wygrać, będziecie musieli ze sobą ściśle współpracować. Problem polega jednak na tym, że nie możecie ze sobą rozmawiać, pokazywać kart, ani sugerować, w jaki sposób chcielibyście podejść do wykonywanych misji. Macie jednak do dyspozycji dwa narzędzia, które pomogą Wam przezwyciężyć to gigantyczne ograniczenie. Jest to nadawanie komunikatów oraz sygnał alarmowy. Każdy z graczy podczas całej misji może nadać jeden komunikat. Możecie nadawać komunikaty po wybraniu misji przed pierwszą stawką i pomiędzy stawkami. Nadanie komunikatu polega na wyłożeniu na stół jednej z kart, a następnie położenie żetonu komunikatu na jednym z trzech miejsc. Żeton na górze karty oznacza, że jest to Twoja najwyższa karta w tym kolorze. Żeton na dole karty oznacza, że jest to Twoja najniższa karta w tym kolorze. Natomiast żeton pośrodku karty oznacza, że jest to Twoja jedyna karta w tym kolorze. Komunikat będzie leżeć na stole tak długo, aż nie zdecydujemy się zagrać tej karty. Aby pamiętać, że mamy jeszcze jedną kartę na stole, to można wziąć kartę zastępczą do ręki. Kiedy zagramy kartę z komunikatem, to po prostu odwróćcie żeton, aby zaznaczyć, że jest już wykorzystany. Komunikatu nie można nadać kartą batyskafu. Zdarzyć się może, że po rozdaniu misji któryś z graczy zauważy, że z jego kartami niemożliwe jest wykonanie jej. Może wtedy zdecydować się wysłać sygnał alarmowy przez odwrócenie tego żetonu. Wtedy wszyscy gracze wybierają z ręki jedną kartę, a następnie równocześnie przekazują ją graczowi siedzącemu obok. Nie ma znaczenia, czy karta zostanie przekazana na lewo lub na prawo, o ile wszyscy przekażą ją w tę samą stronę. Gra następnie toczy się normalnie, a po zakończeniu misji żeton sygnału należy odwrócić.
Jeżeli wygracie misję, to możecie od razu przystąpić do kolejnej z dziennika pokładowego albo po prostu zwiększyć poziom trudności. Jeżeli natomiast przegraliście misję, to możecie albo powtórzyć ją z tymi samymi zadaniami, rozdając na nowo karty oraz powtarzając fazę wyboru misji, albo po prostu wylosować kolejne karty odpowiadające poziomowi trudności. Jeżeli macie problem ze zrozumieniem któregoś z zadań, to szczegółowy opis znajdziecie na szesnastej stronie instrukcji. I to już wszystko, co musicie wiedzieć, aby w milczącej atmosferze wzbijać się na wyżyny analizy i kooperacji. Scenariusze oferują również niewielkie zmiany w zasadach, takie jak ograniczony czas misji czy zmiany w nadawaniu komunikatów. Ale to wszystko pozostawiam już Wam do eksploracji na własną rękę. Mam nadzieję, że materiał był dla Was użyteczny i że macie ochotę spróbować tej wspaniałej gry. Na chwilę obecną to wszystko. Ja nazywam się Łukasz Szydlik i oglądaliście Półkę Wstydu. Do zobaczenia!